Miejsce pierwsze w tym zestawieniu to film Talk Radio.
From the heart of the Lone Star State.
To jest sztuka właściwie teatralna przeniesiona na ekran. I główny bohater jest prezenterem radiowym, rzecz jasna, jak we wszystkich filmach, które dzisiaj wam bardzo serdecznie polecam. I on wkurza ludzi. <laughs> Odpala te swoje heble i suwaczki gdzieś tam w nocy i zaczyna sączyć jad, a ludzie wkurzeni do niego dzwonią i on z nimi rozmawia.
The only people who benefit from prohibition are the gangsters making the money on it, the, the politicians condemning it and getting your vote, and who foots the bill? You, Rhonda Q. Sucker.
Film ten pokazuje, że ktoś, kto wierzy w coś, co mówi i w sens swojej pracy, jest w stanie prowadzić to i robi to aż do smutnego końca, można tak powiedzieć.
Tomorrow, two hundred billion dollars Be waiting for another program. I mean, there are, there are thirty other shows on in Dallas. You listen to my show every night. I should be ashamed. At least I don't show up in public half in the bag making an utter jerk out of myself. You have no credibility. You like what I do. You need me. Unfortunately, you have no sense of humor, which is why you can never enjoy the show, which is why you're a loser, like all people who have no sense of humor, and you're categorically one of them. Goodbye. And furthermore,
Ten film, jak wiele filmów, które, jak wiele filmów, które bardzo lubię albo które obejrzałem, był nadawany o godzinie dwudziestej trzeciej trzydzieści albo o zero czternaście, bo wtedy zwykle nie wiem dlaczego puszcza się filmy, które są jakieś, albo filmy, które są o czymś, albo filmy, które są dobre. Więc ten film obejrzałem z pewnością w telewizji właśnie o jakiejś takiej późnej porze, kiedy już nikogo nie było, natomiast ponieważ nazywa się Talk Radio, więc od razu zobaczyłem go w gazecie, zaznaczyłem go na zielono, czerwono i pomarańczowo, żeby na pewno o nim nie zapomnieć, i usiadłem przed tym telewizorem, obejrzałem go i zrobiłem wow.
But feeling right.
O.
Something is wrong. Like, nobody's driving the train, the system, because too many people are getting sick. And the traffic, it's just jamming up. And even the weather, not so good lately. And Barry, I just don't, I don't get it, Barry. I just don't get it.